Witam wszystkich. Serwis informacyjno-analityczny jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych danych o firmie. Teraz przyjrzymy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz to zatrzymać. Proponujemy, aby wszystkie wskaźniki badanej korporacji rozpatrywać z większą skrupulatnością. Teraz przeanalizujmy główne wskaźniki korporacji Microsoft Corporation, ticker MSFT. Niniejsza recenzja została utworzona przy użyciu danych z dnia 6 czerwca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Microsoft Corporation należy do podkategorii The Internet. W porównaniu wzięło udział 63 firmy, co jest bardzo reprezentatywne. Ogólna ocena badanej firmy i 0,5 na 10 punktów. Średnia ocen dla tej podkategorii wynosi 2,6 punktów. Jeśli spojrzeć szerzej, w kontekście całego rynku akcji w USA jako całości, należy zauważyć, że średni wynik dla całego rynku akcji wynosi 1,8 punktu. W porównaniu do wyniku spółki wynoszącego 0,5 punktu Microsoft Corporation. Porównując ruch cen akcji spółki Microsoft Corporation i podkategorii udziałów, widzimy, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje Microsoft Corporation wykazał dynamikę na poziomie 13,1%. W stosunku do dynamiki cen w tej podkategorii o 20%. Kapitalizacja rynkowa spółki Microsoft Corporation wynosi 3476,36 miliardów dolarów. O kapitalizacji podkategorii 9981 miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi 321,92 miliardów dolarów. Przy kapitalizacji bilansowej wynoszącej 1,24 miliardów dolarów, podkategoria ta jest warta 1,24 miliardów dolarów. Porównując akcje giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy następujące dane. Udział Microsoft Corporation w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi 34,828%.
Kapitalizacja wartości księgowej wynosi 31,444%. Ocena udziału rynkowego organizacji i kapitalizacji bilansowej podkategorii zła, minus 1 PKT. Badana firma ma długi w wysokości 106,244 miliardów dolarów. Wskaźnik zadłużenia do wartości księgowej wynosi 33% kapitału własnego. Wynik w zakresie poziomu zobowiązań dłużnych przedsiębiorstwa dobry 1 PKT. Wskaźnik ceny rynkowej do zysku spółki wynosi 36. Ze średnią dla podkategorii wynoszącą 28,4. Ocena wskaźnika ceny giełdowej do zysku w porównaniu z organizacjami z podkategorii zła, minus 1 PKT. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 96 644 milionów dolarów amerykańskich. Szacunkowe zyski na najbliższe 12 miesięcy wynoszą tymczasowo 112 566 milionów dolarów amerykańskich. Ocena prognozowanych przyszłych wskaźników zysku w porównaniu do spółek z podkategorii dobre 0,5 PKT. Wskaźnik ceny do sprzedaży spółki wynosi 12,9. Średnia dla podkategorii wynosi 6,4. Ocena wskaźnika wartości rynkowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii złe minus 1 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 270 030 milionów dolarów. Szacowane przychody na najbliższe 12 miesięcy wynoszą wstępnie 308,23 miliardów dolarów. Ocena wskaźnika oczekiwanej przyszłej wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra 0,5 PKT. Marginalizacja wynosi 35,8%, a średnia dla tej podkategorii to 22,4%. Ocena marży sprzedaży na tle wskaźników podkategorii dobra 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 10,52%. Jest to o 246% mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi 15 246 tysięcy dolarów. I w podkategorii 4400 tysięcy dolarów. Ocena kapitału przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna 0 PKT. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika wynosi 423,8 tysiąc dolarów.
Ze średnią w tej podkategorii 154,7 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 1 184 000 dolarów. W tej podkategorii jest 691 tysięcy dolarów. Ocena sprzedaży przypadającej na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Akcje na sprzedaż wynoszą 0,8%, przy średniej dla tej podkategorii wynoszącej 1,2%. Wskaźnik RSI 14 pokazuje poziom 74% dla firmy Microsoft Corporation. W tej podkategorii poziom ten wynosi 66%. Rzeczywista cena akcji spółki wynosi około 468 dolarów. Konsensus szacunków ceny akcji spółki wynosi około 510 dolarów amerykańskich. Spójrzmy na tabelę zamówień, jest dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte wcześniej w danym sezonie przez system informacji i odniesienia oceny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy firmy Microsoft Corporation. System informacyjno-referencyjny do oceny zapasów GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj zamówienia, ponieważ ten film jest recenzją. Dziękuję bardzo wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacyjno-referencyjnego GURU.Markets.